Witam, witam. Zaczynamy z grubej rury. Słuchajcie, yy, ostatnio się chwaliłem, jest kabina zajebista, fajnie, wszystko skrócone tak jak należy. No ale tym piczkiem, no to tam ktoś też słusznie zauważył, no nie za bardzo. Troszkę liczyłem na łut szczęścia, ale ten łut y, był za daleko, żebym go chwycił. Nieważne. Yy, miałem podgonić osę i miało się to stać dziś. Już wam pokazuję. Yy, tu oczywiście Dniepr wlazł na warsztat, ale ja tylko pozmieniałem tarczę sprzęgła. Tu jest jeszcze robiona lampa, bo tam coś tam nie pasowało, ale ja się tym akurat nie zajmuję. Tylko sponsor Dniepra. Słuchajcie, zobaczcie tą Bertę. Czekajcie. Zobacz, jaki kloc. Ale tu już widzicie. Dziękuję. Dziękuję. Pokompresowane, <laughs> pokompresowane. Kurwa mać. Yy, słuchajcie, sto litrów, dwieście dwadzieścia koni, V dwa, kurwa dziesięć bar. No dziesięć trochę przesadzili, ale dobra, niech będzie. Yy, czekajcie, wrócę sobie tutaj. No ten piczek, no to on będzie taki, wiecie, jako ozdóbka, takie dziecko, kurwa, tamtego kompresora. No, protokół spisany, albo dobra, wrócę do tego. Protokół spisany, yy, tutaj nie będzie żadnej wymiany, yy, bo przyjedzie serwis, bo to są takie, wiecie, duperelki, nie? No ten plasticzek, no to dobra, jakby dosłali pocztą, sam bym sobie wymienił ten filterek, ale tutaj, no kurwa, przy transporcie e, powiedzmy ktoś coś ustawił albo przesuwał i przypierdolił i po prostu dziękuję, wentylator stoi na to, tutaj się odgiął. E, teoretycznie też mógłbym to sam wymienić, tak, jeżeli by to dosłali, ale widzę, że jest pęknięcie, więc tutaj z wentylatorem e, po prostu mm, lipa, nie? Więc tutaj przyjedzie serwis, to zrobią, żeby tego kloca mm, nigdzie już nie tarmosić, bo po prostu dostanie w dupę jeszcze bardziej. Yy, no i co? Taki to jest sprzęt na kurwa, na siłę, na czterysta, więc akurat yy, tutaj muszę sobie jeszcze wtyczkę yy, zamontieren i będzie luks. Yy, więc tak to wygląda. Jak będzie działało, no to zobaczymy, jak już naprawią. No. A tak trzeba się wziąć za osę. A tutaj skrzynki takie, tutaj jest akumulator, tam paliwko. Tutaj też wam kiedyś pokażę. Miałem nagrać w ogóle odcinek z tej naprawy, ale po prostu stwierdziłem, że to było na, na spontana, na szybko. Ehm, I po prostu nie miałem nastroju, nie? Jak robimy osę, to robimy osę, wracamy do osy. Big Berta, wielka krowa, już jest podłączona, już była sprawdzana, czy pompuje, jest dziesięć bar, luks. I słuchajcie, i ta, ta sprężarka akurat jest inna, jest nowa, znaczy inna, znaczy się, pff, inna, ta sama, z tym, że stwierdzili, że nie będą nic tutaj wymieniać, tego plasticzka, czy tam tego wentylatora z tym e, osłoną. E, przysłali na następny dzień nową, tamtą zabrali w piździec, tu nawet jest ten oryginalny kartonik, który, którego nie było poprzednio, już na kółkach, Żyleta, nie? Trzyma ciśnienie, wczoraj napompowałem. Troszkę pożałowali tego przewodu do, do siły, ale tutaj coś się wymyśli i po prostu jakiś nowy puszczę, bo jest po prostu za krótki. No i co? I działamy. A, już szyba porysowana. Słuchajcie, jestem w trakcie. Zaraz obrócę i wam pokażę, jak to wszystko działa, bo <laughs> jestem zadowolony. No, dobra, to czyli tak, pyk, pyk. Tak uszczelniłem kabinę. Ja później wam też jeszcze coś pokażę. Tak uszczelniłem kabinę, że aż mi wy, wysysa te rękawice, nie? Mamy coś takiego. Hops. I tutaj. No to aż takie kurze. Idzie, co? Idzie jak burza. Ale trochę mam przedmuchów tutaj na tym. E, tylko <laughs> dlatego, że aż mówię, wysysa mi rękawice. Wkładam. Zobaczcie. Normalnie wypadają. I dobra, skończę to i później jeszcze coś tam dogram. Dobra, już na spokojnie mogę po trzech próbach e, takich generalnych e, powiedzieć, co się mniej więcej dzieje. Słuchajcie, e, z początku gdzieniegdzie za słabo było uszczelnione, bo to są takie połączenia, wiecie, skręcane, nie wszędzie są uszczelki, dlatego trzeba tam wysylikonować. Ja to zrobiłem od środka e, i po, po drugiej próbie, gdzie już tu wszystko było tak uszczelnione, to zaczęło mi walić tutaj tymi uszczelkami, e, więc no przesadziłem z tym uszczelnieniem. To jest raz. Dwa, no tu przydałby się odciąg, nie? Odciąg, no to taki chyba z tysiąc złotych coś takiego e, kosztuje. Mm. Odkurzacza nie ma sensu, bo on tak chyba nie zdał, e, nie, nie miałby racji bytu. E, zdjąłem jedną tą zaślepkę tutaj, gdzie idzie ta, ten odciąg. Dorobiłem sobie taki <laughs> na trytkach filtr, żeby po prostu nadmiar tego ciśnienia, który panuje w kabinie, jednak po prostu nie wydmuchiwało mi rękawic. Ale jeszcze on, wiecie, to jest taki pył, bo po tym kwarcu, czyli po tym piasku, to wszystko po prostu się robi pył, tak? No bo ten piasek, on się rozwala, plus tam wiadomo farba, rdza, to wszystko po prostu pyli, nie? E, Oczywiście wiadomo, maska musi być, nawet jak gdzieś tam nie ucieka, to lepiej to mieć założone. E, Co dalej? Więc muszę tu jeszcze jakoś dodatkowo jakimś, nie wiem, coś na tą chwilę po prostu wykombinować. Później może będzie jakaś większa inwestycja, no bo Yy, dwie minuty i, i kurwa jest wszystko, nic nie widać, nie? Od tego pyłu. Muszę potestować też z, yy, bo tak, teraz mam, teraz nie pamiętam jaka to jest gradacja, jakiś dosyć drobny ten piasek. E, oczywiście to jest ten, ten przesiany taki, no, nawet nie widać, bo nie ma ten, e, taki drobny. Mm, czy z korundem, korund jest chyba taki trochę agresywniejszy, też chciałbym zobaczyć jak to ze szkiełkowaniem jakiegoś tego aluminium. E, to raz. Mm, dyszę. Dyszę, teraz mam założoną piątkę, wcześniej próbowałem cztery i pół, ale takie troszkę za małe. E, tam siódemka to już była za duża, jeszcze mam szóstkę na testowanie. No, pistolet nie jest jakiś tam cud, ale działa, nie? Ważne, żeby ten piasek był czysty, to wtedy tu się nic nie zapycha, ładnie ciągnie ten piach, więc tu nie ma problemu. dziesięć bar idzie tędy tym, tym śmiesznym e, wężykiem, więc tutaj jakiegoś tam większego ubytku nie ma, bo e, zdzierać zdziera. W miarę jakoś tak szybko, wiadomo, to nie jest jakiś tam syfonowa kabina, gdzie to zupełnie in-, inaczej pracuje. I... Ale do takich mniejszych elementów, czy na takich powiedzmy średnich, no to jak znalazł. Co jeszcze? Co jeszcze? Yy, no nic, no pierw jednak zaatakowałem siedzisko, bo chcę je po, polakierować, wiadomo, pierw te epoksydy i tak dalej, poprostować. Tutaj wszędzie tam korozję, która była no obrzydliwa, tu już nie będę obracał od spodu, no bo tu jednak ta gąbka nasiąkała, trzymała tą wilgoć. I później zajmę się błotnikiem. Na razie to chciałem, żeby po prostu móc już oprzeć siedzisko i ono sobie będzie gdzieś tam leżało w, w spokojnym miejscu i, i tak to by wyglądało, nie? To moje stanowisko pracy. Kompresor Gilleta działa, trzyma, tam spada do ośmiu i nabija z powrotem do dychy, więc tu nie ma problemu. Fajnie tutaj to jest jako taki wentylator, żeby chłodził ten cały silnik. No i tak, no i tak, no ale muszę jeszcze tu po, pokombinować, no mówię, na razie próby takie trwają, żeby to miało jakoś ręce i nogi, żeby się nie podusić i żeby to było jakieś takie skuteczne, nie? No. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Osa, osa, osa. Miałem się zabrać za kabelki, ale mówię, w międzyczasie to się robi pogoda, majówki, te inne sprawy, więc można coś tam ruszyć z tą pogodą, z pogodą, z tymi elementami, bo kurwa już dawno to powinienem skończyć, ale wiecznie coś, jak nie kompresor, to to składanie cały dzień, to coś tam, tu KwiAteK źle się czuje, bo kaleka, a to tamto, tu trzeba pojechać, wiecie. I kuźwa zamiast, wiecie, bo też jak za dużo człowiek robi, to, to traci, wiecie, to skupienie, a to jest strasznie takie zwodnicze, że o, robię, robię, a jednak walę lipę, a nie o to chodzi, aby się podszkolić. Dobra, napokazywał, napokazywał. Dobra, to chyba tyle, no wrzucę coś, żebyście mieli co obejrzeć i działamy dalej po prostu, no. Więc fajnie, że nic nie pokazane odnośnie osy.
No. No i element jest wypiaskowany. Yy, Tam, gdzie takie większe wżery, no to fajnie wyszło. Gdzieniegdzie oczywiście poomijałem, bo jednak yy, to zapylenie jest yy, dosyć spore. Miejscami też jakiś tutaj taki pozostawiłem, ale to jest jeszcze powiedzmy do zrobienia. Tutaj też jakoś tak średnio mi wyszło. Gdzieniegdzie troszkę farby tam zostawiłem, ale czekaj, ile ja to robiłem? czterdzieści minut i chyba jest ok. Hmm, czterdzieści albo nie, w sumie godzinkę, bo w międzyczasie, chociaż nie, no samej roboty to może z pół godziny, bo, od, yy, bo wiadomo, ja to jeszcze wyciągałem tutaj z powrotem, coś tego. Muszę zobaczyć, czy ona by, powinna być tak podgięta, ta blacha, przynajmniej tutaj. Bo tu jest taki dół, jakby kurek raz uderzył, czy coś takiego. To chyba powinno być proste, tak mi się wydaje. Więc tutaj będę musiał zobaczyć na jakieś wzorce. Tutaj jeszcze ewentualnie pilnikiem jakoś wyprowadzić, bo to tą stronę akurat będzie widać, więc ta musi być ładna. Tutaj już tak niekoniecznie. No, jestem zadowolony, teraz można sobie w końcu błotniczek działać. W sumie to, to i kokon i auf Wiedersehen. Dobra, i z widokiem na śmietnisko was będę żegnał. Słuchajcie, skułem, skułem, no tak, no skułem ten tynk, e, przecinak młotek. Gdzieniegdzie wyszła e, surowa blacha, o dziwo, e, w niezłej kondycji, tam gdzie po prostu nie miało dostępu do powietrza. Reszta oczywiście tragedia. E, tutaj nie wiem ile to jest z pół centymetra tej szpachli nawalone. E, to strasznie szpachli, tego, tego tynku, tej glazury, <laughs> jakiej glazury debilu, tej gładzi e, wciągnęła farby, wciągała małp, te, jak małpa kit. Tutaj tak samo, nie dość, że tu jest dziura potężna, to dodatkowo tu oczywiście było zakitowane plus ekstra kit fabryczny, więc tu już w ogóle jest super. Już się cieszę na, na samą tą robotę. W ogóle po co ja w ogóle wziąłem tą osę, jakbym nie mógł tych dziadowskich motorynek. Tutaj w środku też szczotką drucianą przejechałem. Eee, tutaj jest wszystko to pofalowane, gdzie było tłuczone młotkiem. Dziura na wylot i to na sporych rozmiarów. Tutaj wszystko połamane. Wszystko połamane. Tutaj brakuje nam. Tutaj też nam brakuje. O stary, o stary. I też wszystkiego nie skułem, bo człowieku to tak jest przyklejone. Oj! Że jazda, tu chyba też jakieś takie dziwne. Oj, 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 oj. Dobra, trzeba sprzątać ten syf. Dziękuję za oglądanie. Op, swoje kulaski. Hops, hops, hops. No, teraz już kończymy.